To już piętnasta jubileuszowa wymiana młodzieży polsko-niemieckiej, stąd nasza radość, że kolejny raz widzimy, że, że kolejny raz się spotykamy i mamy okazję, czy dajemy okazję dla zawierania nowych przyjaźni, tak młodzieży, tak polskiej, jak i niemieckiej. Uczestniczy w wymianie zawsze dwanaścioro młodych osób ze strony niemieckiej i strony polskiej. Chcielibyśmy pokazać miejsce, do którego przyjechali, stąd organizujemy wycieczki i tak w tym roku, mam nadzieję, uda się nam wycieczka do Augustowa, żeby pokazać Pojezierze, może trochę Mazur. No i tradycyjnie, jak każdego roku, organizujemy wycieczkę do Warszawy, tak żeby młodzież, szczególnie niemiecka, zobaczyła też naszą stolicę.
Brałam udział dwa lata temu w wymianie polsko-niemieckiej, która odbywała się tutaj właśnie w szkole, Zespole Szkół Drzewnych i Gimnazjalnych. Było to także młodzież dziesięcioosobowa wtedy przyjechała tutaj do Polski. Na czym to polega? Polega to na, ogólnie na wspólnym spędzaniu czasu razem z młodzieżą niemiecką, jak i na tym, żeby poznać ich trochę lepiej, jak i wspólnymi siłami zrobić jakąś pracę na rzecz na przykład szkoły, czy też na rzecz danego miejsca, na którym jesteśmy. Wtedy robiliśmy tutaj na terenie szkoły, troszeczkę odnawialiśmy. Mnie to wszystko zaskoczyło, ponieważ ja się mówiłam, ojeju, tutaj wymiana, ojej, jaki szok. To było takie, że nie, niechętnie wnet, że na początku tak, co to będzie, przecież ja nie umiem niemieckiego, tak, co to ma być. No ale w sumie to tak strasznie się pozytywnie zaskoczyłam tym. Myśl, myślę, że nastawić się trzeba pozytywnie, ponieważ oni są tak samo jak my, też że mówią w innym języku. Ale dało radę się dogadać, gdyż pierwsze dni to było bardziej tak polski, niemiecki, angielski, trochę na migi. A później dopiero tak się dogadywaliśmy po niemiecku, coś tam pani Klaudia nam dużo tłumaczyła. Także myślę, że tutaj bariery językowej nie, nie czuliśmy. Bardzo dużo osób chętnie, w ogóle to jest dobra inicjatywa, żeby poznać inny kraj, inne obyczaje, jak i osoby inne, bo przyjaźnie zostają. Powiem szczerze, że przyjaźnie zostają do dziś. I są wspomnienia, także pozytywnie.
Kiedy młody człowiek, będąc tu, zawrze przyjaźni, spędzając tutaj z, ze stroną, z, czy z młodzieżą polską, spędzając czas podczas pracy, podczas zabaw, jedzie do, do domu i, i jeśli mile wspomina to miejsce, to mamy też nadzieję, że może kiedyś poprosi rodziców, a może sam przyjedzie, żeby, żeby zobaczyć to raz jeszcze.
Każde spotkanie dalsze to jest jednak wyjątkowe spotkanie, zawsze pełno wrażeń. Jest to zawsze na nowo ciekawe, ponieważ jest zawsze inna młodzież i przez wiele czasu robiliśmy bardzo ciekawych projektów i zawsze człowiek jest zaskoczony, co potrafi młodzież jednak zrobić. My już jesteśmy zawodowcami, powiedzmy, bo to tyle lat już robimy, ale jaka zmiana jest, że strona polska teraz jest trochę otwartsza, powiedzmy, niż na samym początku. No nasze nie zawsze, straci strona niemiecka, nie zawsze takie grzeczne, ale tak summa summarum zawsze było dobrze i jest dobrze.